Z życia wzięta. Przyprowadza do mnie kobieta dzieciaka na trening i mówi: trenerze, weź mnie trener z nim porozmawia, bo on przestaje się słuchać, przestaje ogarniać w domu, o i tak dalej i tak dalej. No to wkładam tu jakąś pracę, dzieciak zaczyna się zmieniać, po czym ta kobieta przychodzi i mówi: bardzo fajnie, widzę zmiany, jest super. Ale po jakimś czasie mówi do mnie, chodzi to przy wszystkich ludziach, którzy byli w tym momencie, odbierali dzieci, mówi: co jest, co trener to, trener to ujnie trener, co trener zrobił z moim dzieckiem? Ja se myślę, no nic tylko pierdolnąć tą babę w łepetynę, nie? No ale to tylko w myślach było, <laughs> dobrze, że się nie wydarzyło. Ale to, do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że jeśli rodzice chcą coś zmienić u swojego dziecka, to moim zdaniem po pierwsze powinni siąść naprzeciwko siebie i porozmawiać, co tak naprawdę chcą zmienić też u siebie. Bo jeśli zmienią u dzieciaka, a dalej im coś nie będzie pasowało, to będą innym ludziom, którzy będą wprowadzać, którzy będą wprowadzać jakieś zmiany u tego dziecka i dobre zmiany, będą mieli do nich pretensje. Także najpierw siadamy i tłumaczymy sobie, co chcemy zmienić, a później robimy to z kimś innym. Pozdrawiam wszystkich.